Nabyłam urządzenie Abigon Pro od firmy Zemits. Zdecydowałam się na ten model, ponieważ zaciekawiło mnie połączenie oferowanych zabiegów, które są wyjątkowo efektywne i nie wymagają żadnych dodatkowych akcesoriów. Urządzenie to w pełni zaspokaja wszystkie potrzeby w kontakcie z klientem, co pozwala na rozszerzenie oferty o dodatkowe zabiegi, zarówno na ciało, jak i na twarz. Jest to moje pierwsze tego typu urządzenie. Dotychczas specjalizowałam się tylko w zabiegach na twarz, więc z entuzjazmem włączę to urządzenie do mojej nowej oferty. Jestem bardzo zadowolona z łatwości obsługi urządzenia. Wszystko jest zrozumiałe i proste, bez skomplikowanych instrukcji. Praca z tym urządzeniem jest fizycznie lekka, co było dla mnie jednym z kluczowych czynników przy podjęciu decyzji o zakupie. Urządzenie to nie obciąża zbytnio pracowników, a efekty zabiegów u klientów są imponujące. Szczególnie zainteresowało mnie połączenie różnych procedur, takich jak kawitacja, R F, radiofrekwencja i terapia próżniowa. Jest to procedura komfortowa dla klienta, bezbolesna, sprawiająca, że klient czuje się zrelaksowany. Już po pierwszym zabiegu widoczne są wizualne zmiany w jakości skóry. Ponadto końcówki urządzenia są bardzo wygodne w użyciu.